Najsłynniejszy morderca polskiej popkultury powraca na ekran.
Wiesz, ile osób zabił do tej pory?
A nazywa się on Langer, Piotr Langer.
A to jest Killers, serial Killers. Zapraszamy.
Na razie to jestem tutaj z ciekawości.
Najsłynniejszy, ale czy najbardziej skuteczny, najprzystojniejszy, najmądrzejszy i najlepszy?
Po prostu naj, jednym słowem. Bo zapytam wprost, jak ci się podobało?
Umiarkowanie. To jest oczywiście bardzo dyplomatyczne, ponieważ e, dobrze, cut the bullshit, nie podobało mi się. Nie podobało mi się tak, jak nie podobały mi się również poprzednie seriale e, na podstawie prozy e, Remigiusza Mroza. Uważam, że e, facet ma bardzo dużo świetnych pomysłów, od których można by było się odbić w super seriale, kryminalne thrillery, tak jak w przypadku chociażby Jacka Reachera. Przecież powieści Lee Childa, umówmy się, no nie są najwyższych lotów i nawet te lepsze są zaledwie średnie, bym powiedział, z całym szacunkiem dla, dla fanów literatury Lee Childa.
Surowy pan Bartosz dzisiaj się włączył.
Tak, ale <laughs> tak się trafiło. Ale jednak Amazon Prime Video zrealizowało na podstawie zaledwie no, średniej klasy powieści świetny serial. I w tym przypadku, w przypadku prozy Remka Mroza, uważam, że również dałoby się nakręcić na podstawie tych książek świetne seriale, no ale jeszcze nie teraz.
Jak wskazuje tytuł, tytułowym i głównym bohaterem tej opowieści jest Piotr Langer, za dnia miliarder, bon vivant, e, uwodziciel, ale kiedy przychodzi zmrok i kiedy w bohaterze odzywają się mroczne e, instynkta, wtedy wychodzi seryjny morderca. Ale traf, trafia...
Już, już myślałem, że przebiera się za nietoperza, wiesz, do, do tego to dążyło.
No jedni mają Batmana, <laughs> a Polacy mają Langera. To jest nasz, jak widać, mroczny rycerz.
Ale ty masz bardziej pozytywną opinię na temat tego serialu. Ty dostrzegłeś tam wręcz czarną komedię i humor. Ja być może jestem człowiekiem zbyt poważnym, <laughs> aby interpretować Langera jako serial mający nas może nie tyle rozśmieszyć, co zagrać konwencją. Jak ty właśnie to interpretujesz?
No bo to trochę jest tak, że ten serial jest tak przegięty właśnie w, w postaci Langera, który na przykład tutaj zjada jakąś czekoladkę, przynosi kwiat swojej ofierze, a potem bierze wielki młot, wcześniej puszcza sobie jeszcze piosenkę Call Me an Angel i e, bierze się za robotę, że nie jestem w stanie traktować tego poważnie, bo jeżeli będziemy traktować to na poważnie, no to wtedy to, to jest po prostu szmira. E, i,
Czyli być może tutaj dzieli nas właśnie różnica perspektyw. Ja jednak, wiesz, jak w tym pierwszym odcinku, kiedy Langer zakłada płaszczyk przeciwdeszczowy, żeby pozbyć się swojej ofiary, no wiadomo, kojarzy się to z American Psycho i Patrickiem Batemanem, ma obrazy stylizowane na obrazy Beksińskiego, być może Beksińskiego, aż tak dobry w te klocki nie jestem, żeby rozpoznać je po jednym ujęciu na pierwszy rzut oka.
ale no...
No wiesz, dla mnie to się gryzło, mi to się nie zgadzało. Ja nie kupuję tego jako pastisz, jako satyrę.
Wydaje mi się też, że reżyser Łukasz Palkowski jest jakby no, na tyle fachurą właśnie jako reżyser, że on specjalnie to nagina, specjalnie przegina, specjalnie idzie w Podkręcanie jakby tej makabry przemocy właśnie po to, żeby wywołać jakiś taki śmiech. Nie tylko, żeby było na poważnie, bo gdybyśmy to traktowali na poważnie, to, to może się okazać, że rzeczywiście to jest zła opowieść, <laughs> zła historia, to należałoby wyrzucić do kosza. Może chodzi właśnie o to, żeby jednak troszeczkę spuścić powietrze z, z tejże opowieści i sprawić, żeby widzowie momentami nawet zaczęli się śmiać. Tak po ludzku.
Wiesz co, to nie jest tak, że mi się ten serial nie podoba tak kompletnie, że ja go odrzucam z całym dobrodziejstwem albo złodziejstwem <laughs> inwentarza, bo uważam, że postać Langera jako taka jest całkiem interesująca, ponieważ on nie ma tych takich, posłużę się anglicyzmem, redeeming features, czyli nie ma żadnych właściwie cech, za które moglibyśmy go polubić. To jest naprawdę no, łajdak, nikczemnik i facet, do którego trudno jest poczuć jakąkolwiek sympatię.
Miętę.
Tak, to, to nie jest atrakcyjny, wiesz, seryjny morderca, jak, nie wiem, Dexter Morgan, którego no jednak lubiliśmy za jego kodeks moralny. No, Langer dopuszcza się takich tutaj czynów okrutnych, łącznie z nekrofilią, zabójstwem i ze, ze, ze wszystkim innym, co tam do głowy Remkowi Mrozowi przyszło, żeby stworzyć postać paskudną i odrażającą, że ja miałem właśnie taki no pewien, pewien, pewien dysonans, bo nie miałem tam komu kibicować, bo zarówno te postaci policjantek, prokuratorek, czyli Niny i Siarki, które polują w taki bardzo skomplikowany, złożony sposób na Langera, również są postaciami, które we mnie sympatii nie wzbudziły, ponieważ one są targane takimi namiętnościami, bardzo mocnymi uczuciami, skrajnymi, złością. Te, one są bardzo temperamentne, charakterne. I ja, ja nie potrafiłem trochę tych postaci ugryźć i nie miałem tam komu kibicować, bo jednocześnie chcesz, żeby one tego Langera dorwały, a z drugiej strony czujesz jednak, że te ich metody również nie są fair.
No właśnie, gdyby to traktować absolutnie na poważnie, to nie mamy tutaj ani jakiegoś azymutu moralnego, nie mamy postaci, za którą możemy podążać, więc jedyne, co możemy robić, no to może się po prostu podśmiewać e, z tego wszystkiego. No jest jeszcze tutaj inny śledczy, Piotr Adamczyk, który mam wrażenie w ogóle rozgaszcza się ostatnio w rolach takich śliskich, e, ambiwalentnych moralnie postaci.
Tak.
On świetnie sobie w tym radzi, mam wrażenie, że co chwilę go w serialu widzimy w podobnym, w podobnej odsłonie.
I ta ambiwalencja moralna ogólnie jest w tym serialu dobrze rozegrana, bo mam wrażenie, że w każdym odcinku dowiadywaliśmy się o tych postaciach czegoś nowego, a są to postaci, które już w uniwersum Remigiusza Mroza goszczą od jakiegoś czasu, bo to są postaci, no, schyłki, można powiedzieć. Nie chcę ujmować temu serialowi niczego i nazywać go spin-offem, to jest jakby pełnoprawny serial, ale dziejący się jednak w tej samej rzeczywistości co Chyłka.
Mhm.
No i wydawałoby się, że o Langerze, o Siarce e, będziemy już wiedzieć wszystko, a tutaj jednak okazuje się, że te postaci mają więcej do zaoferowania. No i mam nadzieję, że faktycznie tak będzie aż do finału. Nam, dziennikarzom, udostępniono cztery odcinki z sześciu, więc być może nie wykluczam, że Langer mnie czymś pozytywnym zaskoczy.
No właśnie, czy zaskoczy pozytywnie, czy jak to pięknie ująłeś, będą schyłki? <laughs> Przekonamy się oglądając Langera na Sky Showtime. Dziękuję bardzo.
Dzięki bardzo.